No dobra, to możemy zaczynać. A tak jak powiedziałem, będziemy zaczynać od czystej kartki i będziemy sobie układać różnego rodzaju klocki na początek, żebyście, żebyśmy sobie zrozumieli, co to jest materia stron internetowych i w jaki sposób działają w ogóle systemy informatyczne przez przeglądarkę internetową. W związku z tym e, pierwszą, najważniejszą rzeczą e, dotyczącą w ogóle budowy stron internetowych, to jak widzicie, mamy tutaj nasz adres U R L, e, który działa w internecie, tak? Pod taką każdą, i to jest jakaś nazwa. Ta nazwa jest nazywana domeną, czyli musi być wykupiona domena gdzieś w jakimś e, urzędzie rejestracyjnym. Mamy tych urzędów rejestracyjnych e, dużo. Takim głównym e, państwowym e, firmą, która to, że tak powiem, zapoczęła, był polski N A S K i on uwolnił rynek i teraz można już od wielu lat uwolnił rynek i można rejestrować sobie te domeny dowolnie, gdzie chcemy, tak? My cały hosting i wszystkie swoje domeny mamy zarejestrowane tutaj na I Q kropka P L i tutaj mamy swój panel administracyjny, w którym sobie konfigurujemy wszystkie nasze usługi związane z naszą stroną internetową. Czyli pierwsza rzecz, którą musimy mieć, to musimy mieć wykupioną tą nazwę. Czyli ja mam tą stronę I T on kropka P L i mam do tej strony zrobioną subdomenę, czyli mam poddomenę, czyli mam złączenie blog kropka I T on kropka P L. I teraz, jak już tą domenę mam, to zarządzanie tą domeną odbywa się przez serwery D N S. Czyli to musimy sobie zapisać, czyli pierwsza rzecz na naszej czystej kartce tutaj, którą musimy sobie umieścić, to pierwsza rzecz to jest domena. Domena. I teraz tak, naszą domenę musimy sobie gdzieś zarejestrować i wykupić, czyli ta domena to jest rezerwacja tej naszej nazwy w internecie, którą musimy opłacać. Domena jest płatna i pierwsza tam rejestracja domeny kosztuje powiedzmy dwanaście czy dziesięć złotych, ale później przedłużenie tych domen kosztuje już trochę więcej, czyli im domena starsza, tym lepiej się propaguje w internecie. To moją domenę, te I T, ona tam jest zarejestrowana, chyba już ma ponad dziesięć lat. W związku z tym i mam tam jeszcze różne inne z tym domeną związane rzeczy.
No dobra, mamy domenę. Domenę mamy, to musimy gdzieś tutaj w pasku naszym wyświetlać tą naszą stronę, więc musimy mieć domenę. Zarządzanie, e, wszystkimi domenami odbywa się na takim serwerze, który się nazywa serwerem D N S, z angielskiego Domain Name Server. Dlatego jest D N S, ponieważ wszystkie nasze te adresy, które tutaj mamy, tymi adresami zarządza serwer D N S. Co mamy dalej, co się składa na tą stronę? No ta strona ma jakieś pliki, tak? Czyli złożona jest z jakichś plików, które muszą być zlokalizowane gdzieś na jakimś serwerze, który ma dysk twardy i przechowywuje nasze dane, tak? W związku z tym mamy kolejny serwer, który, y, jest nam potrzebny, żeby strona internetowa istniała i żeby się wyświetlała w internecie. To jest serwer F T P, czyli z, z angielskiego fa-, skrót File Transfer Protocol. To jest protokół transmisji. W każdym bądź razie tym, tym protokołem transmisji będziemy się łączyć i wrzucać pliki na nasz dysk, czyli to F T P, to sobie napiszmy, że to jest nasz dysk. Ten serwer D N S to jest nasza nazwa na necie. I ta nazwa w internecie, ten serwer D N S, on, jego zadaniem jest tłumaczenie nazw tej domeny na adres I P, czyli musimy mieć jeszcze w tym D N S-ie zewnętrzny adres I P, to już tak bardziej z sieci, czyli tak zwany zewnętrzny, czyli publiczny. Czyli do serwera D N S mamy podłączony publiczny adres i wszystkie, jak ktoś wyszukuje, chce tam wpisuje naszą stronę, na przykład tam I T on kropka p l, to po wpisaniu tej strony, e, od razu jest, e, że tak powiem, e, przekierowanie, tak? Czyli, e, na jakiś adres I P, czyli ktoś z internetu wpisuje nazwę. W internecie jest bardzo dużo tych serwerów D N S i w ich pamięciach, e, jest zapisany adres I P, że ten adres I P to się równa nasza domena.
Czyli ta nasza nazwa. Domena, w skrócie nazwa w internecie. Inaczej nazwa w internecie. Dobra, czyli mamy naszą nazwę w internecie i serwer D N S. Mamy nasz dysk. Co jest nam jeszcze do szczęścia potrzebne? Teraz już w aktualnej rzeczywistości świata i wszechświata nie ma stron internetowych bez baz danych. Czyli ta strona internetowa musi posiadać bazę danych. Baza danych. Ten diagram, który rysuję, on jest absolutnie uniwersalny dla wszystkich stron internetowych, jakie sobie kiedykolwiek w życiu wyobrazicie. W związku z tym mamy bazę danych i to jest po prostu baza danych to jest tabelariczne, tabelaryczne przechowywanie danych. Czyli mamy tak, mamy nazwę i nasz serwer D N S, mamy nasz F T P i nasz dysk, na którym trzymamy te dane, które są zawartością naszej strony, i mamy bazę danych, w której przechowujemy wszystkie informacje w formie tabelarycznej dotyczące naszej strony internetowej, tak? W związku z tym wykonamy teraz takie ćwiczenie. Ja tutaj popodłączam, popodłączam to sobie w ten sposób. I tutaj mamy podłączenie tak, podłączenie tak. Czyli musimy mieć ten warunek spełniony, ten warunek spełniony i ten warunek spełniony. Dobra, i z tego wszystkiego tworzy nam się nasza strona internetowa, czyli mamy połączenie D N S-a, F T P i bazy danych. Z tego nam się tworzy strona internetowa. Strona internetowa. Teraz tak, <clears throat> dziewięćdziesiąt procent stron internetowych w zależności od użycia technologii opiera się na w zasadzie trzech technologiach, czyli mamy takie technologie, które rozumieją przeglądarki, czyli to jest tak zwany język przeglądarek. Nazwę to, że to jest język skryptowy, to jest język H T M L. Rozwinięciem języka H T M L jest C S S. I to jest, to są języki przeglądarek, czyli przeglądarka rozumie internetowa to, co ma wyświetlać, tak? Dobra, teraz jeszcze jedna bardzo ważna rzecz tutaj, którą niestety pominąłem, ale tutaj muszę ją sobie tutaj umieścić, czyli przy połączeniu z tych jednej rzeczy, bo zapomniałem, tutaj musimy mieć jeszcze coś takiego jak serwer W W W. Serwer W W W. I to jest nic innego jak taki serwer, który nam tą stronę wyświetla, czyli mamy ją do, tej, do tego mojego serwera W W W mam podłączone D N S, jakieś pliki, w których leży ten, ten mój, ta moja strona internetowa. No i jeszcze muszę mieć coś takiego jak właśnie serwer W W W, który będzie mi to wyświetlał. Ja na, pokażę tutaj przykład takiego serwera. Mamy powiedzmy takie dwa najbardziej popularne serwery W W W. To jest Apache, Apache dwa i na przykład Nginx. Nginx. To są rozwiązania open source'owe, czyli takie darmowe. I też jednym z tych rozwiązań, na przykład rozwiązaniem Microsoftu jest serwer I I S. To jest w zależności od technologii pisania powiedzmy stron, bo można też napisać stronę w A S P przy użyciu języka C Sharp i programować w tak zwanym frameworku dot necie i wtedy będziemy tworzyć rozwiązania na serwery I I S, czyli na serwery Microsoftowe. Tak samo mamy bazy danych, czyli bazy danych też mamy kolejną chmurkę, czyli mamy rozwiązania open source'owe, czyli takie darmowe, mógłbym powiedzieć. I te rozwiązania to pierwsze podstawowe to jest MariaDB, MariaDB. Mamy kolejny, to jest MySQL, kolejny Postgres, PostgreSQL.
E, I to są rozwiązania open source'owe, czyli darmowe. No jeszcze mamy rozwiązania płatne. To mamy M S S Q L. Oczywiście M S S Q L też jest w wersji darmowej, tylko on ma jakieś swoje ograniczenia. Tak samo Oracle też jest w wersji Express i też ma swoje ograniczenia. I mamy Oracle. Nomen omen Oracle to jest firma, która jest właścicielem MySQL-a. <clears throat> No ale już pomijając, przyspieszamy, bo wracamy do stron internetowych. Czyli wiemy, że jeśli mamy mieć stronę internetową, to ona musi mieć D N S-a, gdzieś zarejestrowaną jakąś nazwę z przekierowanym adresem I P na nasz serwer. Musi być jakiś serwer z dyskiem, który przechowuje dane tej strony, musi być baza danych, musi być serwer W W W, który nam prezentuje te dane z tej, tej zawartości tego F T P, czyli z, z miejsca przechowywania. No i dopiero wtedy mamy tą stronę internetową. No i strona internetowa mm, nam tutaj w zależności od użycia technologii mamy dwie, dwie technologie, w sensie podejście do programowania. Jak oglądacie, e, sobie gdzieś tam oferty pracy dotyczące programowania, to jest taki zunifikowany podział, czyli mamy programistów, którzy się zajmują front-endem, czyli frontem, front end. I wszyscy programiści frontendowi, co to znaczy? Jaka jest różnica między frontendem a backendem? Ano zaraz wytłumaczę. Czyli mamy tutaj naszą stronę internetową. Ta strona, e, e, ma tak zwany frontend, czyli to, co jest frontend, to jest wszystko, co jest wyświetlane, czyli to, co widzi użytkownik od strony przeglądarki internetowej, tak? Czyli de facto dotyczy to całego wyglądu strony, stylizacji, jak coś, tak jak ta strona wygląda. Czyli programiści frontendowi to są programiści, który, którzy programują czy tam tworzą w różnego rodzaju tam powiedzmy podstawowych tych językach, bo tych języków jest trochę, ale frontend i też już frameworków, tak, ale to jest mniej więcej. Tym językiem frontendowym to jest H T M L, C S S, J S, czyli Java, JavaScript. I to są języki frontendowe, bo to są języki, które rozumie przeglądarka internetowa. Ale mamy coś takiego jeszcze w programowaniu jak backend, czyli to jest wszystko to, w jaki sposób się ta aplikacja zachowuje.
Backend. Czyli tutaj w tym backendzie już stosuje się inne techniki i inne języki programowania i głównym językiem do tworzenia backendowych stron internetowych jest język P H P. Do takich języków backendowych również można zaliczyć Pythona, Java i dotneta. I dobra, i to polega na tym, że mamy ten podział, czyli na backend i na frontend i <clears throat> tak jak powiedziałem, ten ci programiści frontendowi to są wszyscy ci, którzy się zajmują wyglądem. Ci programiści backendowi to są wszyscy, którzy zajmują się backendem. Jest jeszcze kolejna rasa programistów, do których należę ja, czyli ta rasa to się nazywa DevOps. Jak znajdziecie gdzieś e, jakiegokolwiek, jakieś oferty o pracę na DevOpsa, to znaczy, że to już jest programista z wieloletnim stażem i posiada umiejętności programowania w językach backendowych i również świetnie sobie może poradzić z programowaniem w językach frontendowych, czyli może się posługiwać biegle tymi językami, bądź teraz już korzysta się z, do, front, do budowania frontendów z frameworków. Napiszę trzy najbardziej popularne na świecie. To pierwszy to mógłbym powiedzieć to jest React, Angular i nowa świeżynka, w której Angular i nowa świeżynka, w której my piszemy Vue kropka J S. Czyli to są frameworki frontendowe, w których tworzy się logikę aplikacji. I oczywiście jeszcze jeden, o którym zapomniałem, Node. Node kropka J S. No ale to już jest JavaScript, tak? Tutaj już jest wyszczególnione. Dobra, czy to jest jasne na razie do tej pory?
Czy są pytania?
<clears throat> Jasne.
Jasne.
Dobra. Czyli mamy grupę języków frontendowych i mamy grupę języków backendowych. To, czym my się będziemy teraz zajmować, to my, jak widzicie, mamy już, budujemy aplikację w oparciu o te elementy, które tutaj widać, tak? Czyli teraz nasz system, który teraz będziemy robić, naszym celem jest uruchomienie i zainstalowanie strony internetowej na jakimś środowisku. Może to być środowisko hostingowe, ale równie dobrze może być to środowisko osadzone na jakiejś wirtualnej maszynie, gdzie jest jakiś Linux, czyli po prostu serwer fizyczny, który ma jakąś tam, e, że tak powiem, konfigurację poszczególnych tych tutaj, jak widzicie, usług, bo to de facto to są usługi serwerowe, D N S, baza danych, serwer W W W i tak dalej. To wszystko, co tutaj nam wyświetliłem, tak, to są usługi, które się instaluje i konfiguruje na jakimś serwerze. Takim prostym przykładem, żeby można było sobie stworzyć takie środowisko deweloperskie swoje własne na swoim komputerze, to jest dokładnie to szkolenie, co Wam wysłałem, czyli postawienie XAMPP-a. Co to jest ten XAMPP? A XAMPP to jest nic innego jak serwer W W W, baza danych i ten tutaj nasz dysk do przechowywania naszej strony internetowej. I spróbujemy sobie teraz na przykładzie tego XAMPP-a uruchomić całe środowisko, które tutaj widzicie, żeby odpalić naszą stronę internetową. A chcemy odpalić stronę internetową, która będzie stroną WordPressa, czyli mam coś takiego jak WordPress, WordPress. Wiemy wszyscy, że to jest oprogramowanie otwarte, tak? I oprogramowanie otwarte. Będziemy musieli ściągnąć sobie z internetu naszego WordPressa i wgrać pliki i wgrać pliki instalacyjne na ten nasz serwer F T P. Czyli będziemy musieli sobie stworzyć tutaj, że tak powiem, ściągnąć z internetu pliki instalacyjne WordPressa i wgrać je poprzez tego F T P na serwer, na serwer tam, gdzie mamy hosting. U nas hostingiem będzie nasz XAMPP, więc teraz musimy niestety zrobić przerwę, bo ja muszę jechać po dziecko. Macie tutaj zadanie, możecie tutaj zostać, ja się po prostu rozłączę, więc możecie razem współpracować, jakoś przynajmniej spróbować i zrobić razem to, co tam wam wysłałem, czyli macie tam instalacja XAMPPa i konfiguracja w tym linku i to jest jakiś tam kurs z internetu. Tutaj jest instalacja i konfiguracja XAMPPa. W związku z tym e, zrobicie sobie teraz ten kurs i robimy tam powiedzmy e, przerwę e, z jakieś tam pół godziny, także e, zainstalujcie sobie XAMPPa e, na swoim komputerze i e, odpalcie po prostu to szkolenie. To trwa jedenaście minut. Możemy się tam umówić gdzieś za jakieś pół godziny o osiemnastej trzydzieści. Jak przejdziecie sobie te jedenaście minut kursu i wykonacie w nim wszystko, co w nim trzeba, żeby sobie zainstalować XAMPPa. Ok?
No dobra.
Dobra, to do usłyszenia za pół godziny.
No hej, hej.
No, dzięki.
Okej.